Szczęść Boże, w naszym studio witamy księdza arcybiskupa Stanisława Nowaka.
Boże.
Ksiądz arcybiskup, możemy tak chyba powiedzieć, był jednym z współkonstruktorów kultu Miłosierdzia Bożego, dlatego że w czasach krakowskich, kiedy ksiądz kardynał Wojtyła zajmował się tą sprawą, to służył mu pomocą ksiądz arcybiskup Nowak. Proszę powiedzieć, jak to było, jak były, jak wyglądały początki tego kultu miłosierdzia.
No jest prawdą, że można powiedzieć po tym etapie, kiedy było nihil obstat na kult Miłosierdzia Bożego w wydaniu siostry Faustyny, zaczęły się nowe czasy w Krakowie. Właśnie ksiądz kardynał Wojtyła, jeszcze nawet wtedy nie kardynał, tylko arcybiskup metropolita, bardzo, bardzo sobie wziął do serca właśnie to, żeby ten kult Miłosierdzia Bożego jakoś postawić na, na nogi, bo kult był, ludzie się dalej modlili, niemniej jednak z jakimś takim pewnym zażenowaniem, bo, bo jednak nihil obstat było najwyraźniejsze.
Tu może podpowiemy naszym widzom, że chodziło prawdopodobnie o błędy w tłumaczeniu, prawda?
I tak, ja to napisałem, jakby ksiądz profesor chciał się zapoznać w naszych wiadomościach częstochowskich historię Święta Miłosierdzia Bożego i tam wszystko, wszystko od podszewki nawet przedstawiłem. Trochę tłumaczenia. No, powiem, święty biskup, bo takim był i trzeba powiedzieć, bardzo szanowany przez Rzym, chodzi o arcybiskupa Baraniaka. On jako sekretarz kardynała Hlonda otrzymał tekst związany z kultem miłosierdzia, który według niego był nadinterpretacją, był nadrabiany jakoś. Nie było tak, jak, jak to tam ta chyba siostra nawet powiedziała. I on, taki werus Izraelita mocny, mówi, no jeśli tam nie jest to takie czyste, tylko, tylko nadużywa się osoby kardynała Hlonda, po prostu kreuje się go na takiego, który, który ten, ten kult tworzył, a tak nie było.
No to nie to. I dlatego do Rzymu dość mocno napisał. I podobno, ja to wiem znowuż od innej strony, od kardynała świętej pamięci Deskura, który był bardzo zaangażowany w rozwój tego kultu. Wiemy, że, że się liczono z tym zdaniem księdza arcybiskupa Baraniaka. Nawet tam w Rzymie mówiono questo martyre, nazywali go męczennikiem, wiadomo, jak strasznie cierpiał za komuny arcybiskup Baraniak. Jeszcze nie arcybiskup, ale biskup, który pomagał prymasowi Wyszyńskiemu, bronił go, przecież siedział we więzieniu, był, był maltretowany przez komunę, więc miał mit człowieka no niesamowicie czystego, mocnego, więc jego zdanie tam w kongregacji brano pod uwagę i, i, i wstrzymano, wstrzymano rozwój. Ksiądz błogosławiony Sopoćko, który był szampionem wprost tego kultu, no jakby był trochę oskarżony, że to on. Okazało się, że, że ktoś go też nadużył. To, to, to nie on tę modlitwę. Proces to wykazał, on był czysty, klarowny, no ale takie coś się dostało niejasnego. I to, co ksiądz profesor mówi, że tam te tłumaczenia za, za bardzo znacjonalizowano kult miłosierdzia Bożego.
Źle zinterpretowano te barwy, prawda?
No więc Pan Jezu na polskich łąkach, no Polska najbardziej wyeksponowano i to zdaje się nie tak dokładnie, e, cytując e, tę niby zapowiedź o Polsce, bo jest taka zapowiedź w dzienniczku siostry Faustyny.
Iskra miłosierdzia, że wyjdzie stąd.
E, tak, o Iskra Miłosierdzia. E, e, w każdym bądź razie e, to wszystko się jakoś przyczyniło do tego nihil obstat. I święty teraz Jan Paweł drugi wszystko zrobił, na głowie stanął, że tak powiem, żeby, żeby to wszystko odblokować. I miał nadzieję, jeżdżąc do, do, do Rzymu na, na sobór, że to się stanie. I żeby, żeby to się mogło stać, tak mu poradzono. I to kto? Kardynał Ottaviani. Wiadomo, kardynał Ottaviani to była, to była, jakby tak powiedzieć, konserwa, taka, taka siła, żeby, żeby sobór był bardzo, bardzo wierny tradycji, żeby się niewiele zmieniało. W każdym razie on poradził, że e, Na pewno się to da zrobić drogą udowodnienia heroiczności cnót siostry Faustyny. I tak się zaczęło. W takim razie kardynał, kardynał Wojtyła zrobił wszystko, co mógł w Krakowie, żeby, żeby to wszystko wyprostować. Dzienniczek siostry Faustyny nie był znany z takiego dobrego tłumaczenia, po prostu takie urywki znano. Dopiero siostra, siostra Beata, chyba Pietkuń, to była wspaniała zakonnica, zresztą znajoma siostra Faustyny, która życie poświęciła, żeby, żeby to wszystko na nowo ustawić, więc tłumaczenia nowe. No ale co? Trzeba to wszystko było zrobić dobrze, mądrze, teologicznie. I tutaj posłużono się księdzem profesorem Różyckim.
Dogmatykiem.
Takim. I pamiętam, ksiądz arcybiskup takie, takie wstępne, wielkie sympozjum w Kurii Krakowskiej zrobił. Był na nim ksiądz właśnie Różycki, który udowodnił już nam wtedy, po studium bardzo głębokim, bardzo długo to robił, bardzo długo to robił, po studium dzienniczka udowodnił, że kult miłosierdzia ma swój przedmiot materialny, różni się od kultu Serca Jezusowego. Właśnie przedmiotem odniesienia. To jest bardzo ważne, bo taki zarzut był, po co jakiś kult, który jest jakąś repliką, nie wiadomo jaką, kultu Serca Jezusowego. Udowodnił teologicznie, bo to był wielkiej rangi teolog. Udowodnił, że nie, że to wszystko, że to wszystko ma, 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 ma swój aspekt, swój punkt widzenia, ma przedmiot materialny, formalny. I to było wielkie, wielkie, wielkie dzieło właśnie księdza profesora Różyckiego. Księdza Różyckiego oczywiście to był bardzo bliski, mieszkali razem z księdzem profesorem Wojtyłą jeszcze i, i jakoś sobie, ja bym powiedział, pomagali nawet w tej, w tej wielkiej teologii, którą w Krakowie jakoś tworzyli. I dlatego, dlatego pięknie to wszystko wyszło i doszło do tego, że kult, kult Miłosierdzia Bożego został zaakceptowany w wydaniu siostry Faustyny jeszcze przez błogosławionego Pawła szóstego.
Można by powiedzieć, że, że, że jakby już to było o kilka miesięcy później, to by troszkę tak wyglądało, że to tylko jeden człowiek, ten wielki, święty, wspaniały Jan Paweł drugi, że on, że on jako papież yy, tak jakby, jakby naciągnął, tak by mogli.
To by było mniej, mniej wiarygodne wtedy, prawda?
I niewiarygodna, tak to jeszcze, jeszcze się to stało, gdy absolutnie nikt nie wiedział, kto będzie papieżem. Papieżem został w październiku, a nie wiem, czy na wiosnę, tam chyba napisałem. W każdym razie też w tym samym roku, siedemdziesiątym ósmym, zostało to zniesione. A gdy chodzi o moją skromną osobę, bo to było, no to też przyjechałem jako, jako z Paryża teolog duchowości, więc, więc zwłaszcza gdy chodzi o duchowość siostry Faustyny, to, to też mi w tym pierwszym sympozjum dano taką rolę, żeby, żeby, żeby siostrę Faustynę przedstawić i to było takie główne sympozjum. No i od tej pory już ciągle, ciągle szedłem, yy, współpracowałem z siostrą Beatą, yy, miałem wykłady dla nowicjatu, sióstr miłosierdzia, także ona bardzo się też yy, jakoś opierała na moim zdaniu, konsultowała. No a dzienniczek, dzienniczek został właśnie wydany na nowo i, i, i to wszystko, wszystko y, doprowadziło do tak szybkiego zakończenia procesu, beatyfikacja, kanonizacja i to, co się stało ostatecznie już, y, mianowicie ustanowienie Święta Miłosierdzia Bożego i, i jakieś wielkie, wielkie ożywienie kultu miłosierdzia. No apogeum to to, co było w roku dwa tysiące drugim, kiedy Ojciec Święty oddał świat miłosierdziu Bożemu.
Dzisiaj wiemy, że kult Miłosierdzia Bożego nie jest tożsamy z kultem serca Jezusowego, ale mam takie wrażenie, że w jednym i w drugim przypadku dochodzi do głosu ta sama wrażliwość i to samo oczekiwanie i świadomość świata, no, że ratunek jest w Bogu, w Bożym sercu.
Dokładnie, dokładnie. No. Kult Serca Jezusowego, tak ściśle mówiąc, jest kultem, który wyrósł, ja jako berulista, bo doktorat robiłem z berulizmu, ze szkoły francuskiej w Paryżu. Mogę powiedzieć, że on wyrósł jakoś w tej szkole duchowości francuskiej, mianowicie z wielkiego kultu Słowa Wcielonego, Jezusa Chrystusa, który stał się człowiekiem. I ten pierwszy wymiar y, kultu Serca Jezusowego wiązał się z fizycznym sercem Pana Jezusa. Z, z tym, że Bóg, tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, żeby człowiek nie zginął. To największe, jak mówią niektórzy, zdanie w Biblii. Więc tam jest kult naprzód, na pierwszym miejscu Boga wcielonego, Chrystusa wcielonego, który miał ludzkie serce, ludzkie, ale tam było przebite, dokładnie przebite i, i, i dlatego, że przebite, ale dlatego to serce objawia miłość nieskończoną Boga.
Przebite.
Bóg jest miłością. Więc to dotykamy w kulcie Serca Jezusowego czegoś najistotniejszego w chrześcijaństwie. Bóg jest miłością. Serce objawia miłość. Więc tam jest to. Natomiast w kulcie miłosierdzia patrzymy na to, że Bóg jest miłością zniżającą się do ludzkiej nędzy, do ludzkiego grzechu. I, i właśnie jest to miłością miłosierną. Określenie miłość miłosierna bardziej jest przypisywane świętej Teresie od Dzieciątka Jezus. Siostra Faustyna bardzo na, bazowała na, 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 na kulcie świętej Tereski. Ale tu mamy miłosierdzie, tę miłość pochylającą się nad człowiekiem, ta wrażliwość na nędzę, na grzech, na biedę. Więc ten, ten aspekt miłości w kulcie miłosierdzia jest taki niesamowicie antropocentryczny. I, i dlatego właśnie inne postawy moralne budzi. Jaką? Jakie postawy? Jezu, ufam Tobie. Ufność bezgraniczna, bo Bóg jest miłosierny. To jest u siostry Faustyny. Natomiast w kulcie Serca Jezusowego właśnie to, co ksiądz profesor mówi, serce przebite, zranione, wynagrodzenie sercu Jezusowemu. Komunia wynagradzająca, pierwsze piątki, ten aspekt. Bóg niekochany, mało kochany, niech, niech chrześcijanie się tym przejmują i wynagradzają Bogu za grzechy. I więc, więc to jest, jest ta sama miłość czczona, miłosierna, tylko akcenty różne.
Akcenty różne.
Więc to cudownie wykazał właśnie w tym sławnym artykule, który poszedł do kongregacji i tak bardzo wiele zaważył na odblokowaniu Nihil Obstat co do kultu miłosierdzia. Właśnie tam tak subtelnie jest wykazane, mamy, mamy ten artykuł wspaniały księdza Różyckiego.
A mianowicie y, przedmiot materialny. On tam udowadnia właśnie to, że w kulcie Serca Jezusowego jest przede wszystkim Jezus, Bóg wcielony, Jego miłość, Jego serce. Natomiast tu miłosierdzie Boga w Trójcy Świętej jedynego, Ojca, Syna, Ducha Świętego. Więc kult miłosierdzia jest bardziej związany z tajemnicą y, Trójcy Świętej. I, i, i odniesienie mamy nie tylko do Jezusa Chrystusa, ale do Boga Ojca, który jest miłosierny do, do Syna Bożego i, i do Ducha Świętego też.
Trochę tak myślę, księże arcybiskupie, że ten kult serca i kult miłosierdzia spotykają się w takiej metaforze Boga Ojca i Syna Marnotrawnego. Syn marnotrawny to jest to jakby wynagrodzenie, a Bóg miłosierny.
No, to już jest, to już jest przypowieść, to jest przypowieść, można by tak powiedzieć, bo to no, przypowieść jest fantastyczna.
A proszę powiedzieć, księże arcybiskupie, bo ksiądz profesor Szymik mówi często o chrześcijaństwie, że jest nadziejorodne i tak sobie myślę, że należałoby to odnieść do miłosierdzia, bo to jest jakaś wielka amnestia, to znaczy każdy człowiek ma w kontekście miłosierdzia szansę powrócić do Pana Boga.
No. No tak. Tylko dlatego, że Bóg jest miłością, miłosierną, jest, jest wszystko. No, najgłębsza tajemnica wiary to właśnie ta, którą tak cudownie i, i Ratzinger, i, i mówię Ratzinger, bo jako kardynał Ratzinger więcej na ten temat mówił, i Ojciec Święty Jan Paweł drugi w encyklice i, i bardzo Hans von Balthasar, jeszcze księdza też Szymika, który bardzo jest dobrym znawcą tego wszystkiego. W każdym bądź razie na pewno, na pewno ta prawda jest główna, że od wieków Bóg, który jest miłością, postanowił w miłość wewnętrzną swoją, trynitarną, wprowadzić człowieka. To jest głębsza myśl. A ponieważ człowiek jest nędzarzem, dlatego grzesznikiem, dlatego Bóg postanowił go zbawić, mimo że jest grzesznikiem. Ale oczywiście grzesznik musi zaufać, zawierzyć się totalnie. No i oczywiście to miłosierdzie zaakceptować, bo, bo jest granica wolności ludzkiej. Tej nigdy Bóg nie naruszy, bo ją stworzył. I ona jest dobrem wielkim i Bóg nigdy na siłę, na siłę, jak człowiek się oprze, to miłosierdzia no, nie może w pełni okazać, bo jak, jak nie człowiek nie przyjmie, no to także tu jest takie subtelne, subtelne jednak takie rozróżnienie, że to miłosierdzie Boże jest bezgraniczne, ale musimy o nie błagać, zaufać Mu, bo Bóg chce nas zbawić. No, nie wchodzimy w to, jak to Bóg ostatecznie ludzkość całą zbawi i o ile nie wchodzimy w to, jak, gdzie są granice tego potępienia czy zbawienia. No, to już są inne sprawy. Jest faktem, że Bóg od wieków postanowił miłość swoją, taką, jaka jest między Ojcem a Synem, Synem a Ojcem w żarze Ducha Świętego, w mocy Ducha. W tę miłość człowiek został od wieków jakoś wprowadzony przez miłosierne plany Boże. I już Bóg właśnie wtedy objawił to miłosierdzie. I tu no, nieraz się przeciwstawia. Bóg jest sprawiedliwy, musi być sprawiedliwy, bo jest sprawiedliwością. Ale znowuż trzeba w teologii zauważyć, Biblia jest tego dowodem, że, że, że Bóg wobec człowieka bardziej się objawiał jako miłosierny w historii zbawienia. I dlatego, i dlatego siostra Faustyna mogła napisać, co było zresztą przedmiotem wielkiej, wielkiej i wielkiej takiej nawet cichej opozycji. Mogła napisać, że wśród przymiotów boskich największym ponad wszystko jest ten przymiot, miłosierdzie Boże. A to jest właśnie ksiądz profesor Różycki też pięknie to przedstawił, że, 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 że właśnie ten, ten Bóg w działaniu wobec człowieka najbardziej jest przez nas postrzegany jako miłosierdzie.
Nie mądrość, ale miłosierdzie.
Viscera misericordiae. Wnętrzności Boga się objawiają właśnie, właśnie wtedy, wtedy, jak, jak Bóg przebacza grzesznikom, jak i ciągle przebacza. I dlatego to jest dla ludzi takie drogie, że mówią o jakimś pierwszeństwie miłosierdzia. Ale wszystkie przymioty rzeczywiście w Bogu są różne. Więc tak mówiąc teologicznie znowuż, jak się weźmie w świetle teologii statycznej, jaki jest Bóg w swojej istocie, to to zdanie źle brzmi, że wśród wszystkich przymiotów największe jest miłosierdzie Boże. Ale jak się weźmie tak, jak Bóg nam właściwie został objawiony, nie jakoś tak scholastycznie, nie statycznie, ale jak się objawił w Biblii wobec nas w historii zbawienia, no to rzeczywiście najbardziej wychodzi to zniżenie się do człowieka, przebaczenie grzechów. No i Jezus, Bóg, który tak strasznie cierpi i, i objawia w ten sposób największe miłosierdzie Boże.
Słuchając księdza arcybiskupa, taki wniosek mi się nasunął po tej refleksji, że Ojciec Święty Franciszek, kiedy ogłosił Rok Miłosierdzia, to chciał pokazać z jednej strony swoją wrażliwość na biednych, ale z drugiej strony zachęcić nas do tego, abyśmy Pana Boga naśladowali w tym Jego miłosierdziu, prawda? Więc to nie tylko chodzi o...
No tak, na pewno on to nawet mówi, że, że wtedy najbardziej objawiamy miłość do Boga, bo Go naśladujemy. No. Ma tekst biblijny. Znowuż tutaj teolog musi to dobrze zauważyć. Są dwa zdania, takie klasyczne. Bądźcie wy doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec, który jest w niebie. To jest w wersji Mateusza, ale w wersji Łukasza jest bądźcie wy miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. To jest dopełnia. Jedno zdanie dopełnia drugie. Czyli wygląda na to, że, że, że my najbardziej możemy Boga naśladować nie tyle w doskonałości jako takiej, tylko w tej doskonałości, że Bóg nam przebacza grzechy, że jest miłosierny.
I my dlatego jesteśmy zobowiązani też do, do tego, by przebaczać.
Tak, dlatego siostra Faustyna najbardziej zaakcentowała właśnie przyjmowanie miłosierdzia, wołanie miłosierdzia i ufność bezgraniczną. I dlatego jest Jezu, ufam Tobie. To należy do istoty obrazu. Obraz kultu Jezusa Miłosierdzia bez tego napisu Jezu, ufam Tobie jest nieautentyczny.
To jest chyba najbardziej znane polskie zdanie w ogóle w świecie dzisiaj, prawda?
Tak.
Tłumaczone na wszystkie języki.
No i tłumaczyli go, nie bardzo wiedzieli, jak to we, we, Jezu in te confido, in te confido przetłumaczyli na łacinę.
Trust in you też jest, tak?
Jezu, ufam Tobie.
Dziękujemy księżu arcybiskupie za to spotkanie i mamy nadzieję, że będzie ono inspiracją do wprowadzenia tego Bożego Miłosierdzia w nasze życie. Dziękujemy bardzo.